Chcecie zobaczyć, co jest w pudełku? Ja wiem. No i wyjaśniło się, słuchajcie. W pudełku znajdowało się pudełko lodów. Lodów, które były po prostu zabezpieczone przed tym, żeby się nie rozpuściły, więc a, korzystając z tej firmy Amazon Fresh, która dostarcza zakupy przez internet do domu, to nie jest ich reklama w żadnym wypadku, po prostu jest to usługa taka jedna z wielu, prawda, z której ja korzystam, dlatego że na przykład zamówiłem sobie dwadzieścia butelek wody wraz z tym zakupem lodów. No i dwadzieścia butelek wody dźwigać ze sklepu do mnie to troszeczkę jednak za duży wysiłek i myślę, żebym tego nie ogarnął, szczególnie, że nie posiadam tutaj samochodu, więc musiałbym to pieszo jakoś targać, więc wolałem po prostu zamówić to przez internet i mieć dowiezione pod drzwi dosłownie. No, aczkolwiek patrząc na wasze komentarze, które umieściliście pod e, wpisem konkursowym, filmem konkursowym, no muszę przyznać, że po prostu miałem ubaw po pachy. Sugerowaliście, że kupiłem e, może konsolę kupiłem, może kupiłem laptopa do nagrywania, może kupiłem mikrofon kolejny, chociaż nie wiem po co mi jeszcze jeden mikrofon, może nigdy, nigdy za wiele mikrofonów, prawda, Dolby Surround czy coś. E, prawda, więc wszystko sugerowaliście. Sugerowaliście również na przykład kolekcjonerską edycję Hotsa, jeśli chyba w ogóle taka nie istnieje, no ale nieważne. Albo może StarCrafta, jakieś coś związanego z grami, figurki z gier. A to nie, słuchajcie, to po prostu mind blown, to jest po prostu paczka lodów. No i patrząc teraz na wasze wpisy, musiałem e, wybrać, który jest najbliższy. I wydaje mi się, że całkiem celnie to Piotr Piekarski ujął, e, który napisał, że jest to jedzenie zamówione przez internet, między innymi Nutella. Wprawdzie Nutelli nie było widać na tym filmie, to ja akurat Nutellę z tym zamówieniem też zamówiłem, e, także to by się zgadzało, można powiedzieć. No i możliwe, że zasugerował się tym logiem Amazona. Niektórzy też sugerowali, że coś z Amazona, coś z Amazona. Jednak Piotr był bardziej szczegółowy. Jedzenie przez internet zamówione. To jest najbardziej szczegółowa odpowiedź z wszystkich, które zostały umieszczone. No i dlatego do Piotra wędruje kod ze skórką Sukuba Kerrigan wraz z samą Kerrigan. Także gratulacje, dziękuję serdecznie za udział w a, moim konkursie. A teraz przejdźmy w takim razie jeszcze do dwóch losowań. Wpierw losowanie spośród wszystkich komentarzy, które umieściliście pod tym filmem poprzednim konkursowym, nie pod tym obecnym. A wy-, wybierzmy w takim razie, kto wygra skórkę Magni Muradina. Na chwilę, kiedy nagrywam to, mamy sześćdziesiąt trzy komentarze, generujemy losową liczbę przy pomocy random kropka org. dwadzieścia jeden. Liczymy od dołu, od najwcześniejszego komentarza. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden.
Lipson kropka p l otrzymujesz ode mnie kod na skórkę Magni Muradina wraz z bohaterem Muradinem. E, także gratulacje oczywiście, dziękuję za udział w konkursie. No i teraz mamy jeszcze oczywiście losowanie z Facebooka, e, gdzie tam w komentarzach wpisywaliście, e, dlaczego chcielibyście grać Raynorem. I wprawdzie sam czynnik losowy, e, losowania jest, e, jakby no, losowy, e, to ja sobie poczytałem te wasze wpisy i bardzo ciekawe, faktycznie niektórzy się bardzo przywiązali do, e, Jimmy'ego Raynora, co także też zabawnie. Zobaczmy w takim razie, kto ma szczęście. I ponownie skorzystamy z naszego generatora losowego random kropka org. siedemnaście komentarzy naliczyłem bez moich komentarzy. jedenasty wynik wygra. Mamy pierwszy od Rafała Klimczaka i idziemy do góry w takim razie, przewijamy. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty i jedenasty. Dawid, otrzymujesz ode mnie kod na skórkę, em, Raynora dowódcy, a także samego Raynora. Także gratulacje również dla Ciebie. Teraz wszyscy laureaci tych konkursów, jeśli nie otrzymaliście ode mnie wiadomości, to na pewno ją otrzymaliście, tylko trafiła ona do spamu. Także zachęcam do tego, żeby zajrzeć albo w folder wiadomości inne na Facebooku, albo w, e, wiadomości spam, jeśli chodzi o usługę YouTube'a. E, Na Facebooku wysłałem wiadomość do Dawida z jego nagrodą, z informacją o jego nagrodzie. Na YouTubie wysłałem wiadomości do Was, e, dla pozostałych, czyli dla Piotra Piekarczyka i a, Lipsona. A ponieważ mi się <laughs> bardzo spodobała ta e, gra w zgadywanie przez Was, mam nadzieję, że Wam się również ona spodobała, to postanowiłem zorganizować kolejny konkurs jakby na tej kanwie e, i tym razem już wsadziłem coś do pudełka samemu. To nie jest coś, co zamówiłem i przyszło w takiej postaci, jakiej jest, to jest już coś, co ja spreparowałem. Używam tego samego pudełka, żeby zachować formę, aczkolwiek tym razem dam Wam drobną podpowiedź. Jest to przedmiot, który zakupiłem po raz pierwszy w swoim życiu oraz zakupiłem go w mega promocji, zdradzę, za trzydzieści dolarów. Mega promocja, możecie liczyć, że co najmniej pięćdziesiąt procent, tak żeby jeszcze tu bardziej ułatwić. No i być może muzyczka przy otwieraniu tego pudełka Wam troszeczkę też, e, pomoże. Oczywiście standardowo wrzucacie komentarze pod tym filmem e, i o, znów najbliższy komentarz prawdy lub spośród najbliższych e, prawdy komentarzy wybiorę losowo ten, który otrzyma ode mnie kod. E, tym razem będzie to kod na inną skórkę. Będzie to kod na skórkę a, Diablo, Kaidżo Diablo, tak się ta skórka nazywa, przynajmniej w wersji anglojęzycznej. Także możecie się zgłaszać w komentarzach pod tym filmem. I dodatkowo, tak jak poprzednio, będzie bonus, jeśli zbierzemy pod tym filmem siedemdziesiąt pięć łapek. Ostatnio było sześćdziesiąt sześć, jeśli sprawdzałem, jak teraz sprawdzałem ostatnio.
Także jeśli teraz uzbieramy siedemdziesiąt pięć łapek w górę pod tym filmem, to wówczas spośród wszystkich komentarzy wylosujemy jeszcze kod na skórkę dla Malfuriona, którą widzicie teraz tu obok. Także komentować, łapkować w górę, prawda, i do dzieła, do boju. A, a tu jest tenże unboxing, który ja zapakowałem osobiście. Jest to rzecz, którą kupiłem w mega promocji za trzydzieści dolarów. Jest to pierwszy raz, kiedy ja w swoim życiu kupiłem tą rzecz i pomocna muzyczka w trakcie openingu. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!